Proszę Państwa, coaching i rozwój osobisty to pojęcia zapewne nie wszystkim z Państwa znane, ale spokojnie, jestem ja i już spieszę z pomocą. Coach to nic innego jak trener, a rozwój osobisty to nic innego jak osobisty rozwój. Osobno te pojęcia są zupełnie niegroźne, natomiast jeśli zestawimy je ze sobą razem, to stanowią ogromne zagrożenie, szczególnie dla mózgu. No bo zastanówmy się, czy jeśli chcemy zarabiać pieniądze, to wychodzimy rano do pracy, czy opuszczamy strefę komfortu, żeby realizować cele główne, poboczne i jeszcze jakieś tam inne. Jeśli jesteście Państwo tak samo głodni jak ja, to zapraszam na coachingowy stek bzdur.
Cześć! Miło cię zobaczyć. Jestem ciekaw, jak się dzisiaj czujesz, bo ja czuję się naprawdę świetnie i bardzo świetnie. Żeby podkreślić swój dobry nastrój, przyszedłem tutaj dzisiaj z mamą.
Dobry wieczór.
Zdziwisz się, jak poznasz moją historię. Opowiem ci nią. Jeszcze 2 lata temu miałem przewlekłe zapalenie niewydolności z przemieszczeniem trzeciego stopnia. Moje rokowania były naprawdę dziwne. Byłem sparaliżowany od oczu ku górze. Ale nie poddałem się i poddałem się terapii. I tu dochodzimy do sedna momentu przełomu. Postanowiłem sobie zadać kilka kluczowych pytań i na nie odpowiedzieć.
Andrzej, gdzie jest moja popielniczka?
Mamo, ale tutaj nie wolno palić.
Nie będziesz mówił, co ja mam robić.
Zadałem sobie kilka ważnych pytań. Kim jestem? Jak mam na imię? I co tam, jak tam?
I gdzie jest moja popielniczka?
Jaka popielniczka znowu?
Z Grecji przywiozłam.
Tak, ty se przywiozłaś z Grecji. Na te pytania nie potrafiłem znaleźć odpowiedzi. Mama, jak grochem o ścianę, wiesz?
Andrzej, tu się chyba coś jara.
No to zalej to wodą.
A jak to prąd?
No to od razu do piachu. Zadałem sobie kilka pytań, nie umiałem na nie udzielić odpowiedzi, ale do rzeczy. Doszedłem do sedna momentu przełomu. I powiedziałem wtedy pierwszy raz do siebie.
Co?
No właśnie, powiedziałem to zbyt cicho, dlatego nie usłyszałem, co powiedziałem i powtórzyłem to głośniej. I wtedy do mnie dotarło. What a wall! What a wall!
Ale ty pierdoły opowiadasz. Bym miała uszy, to by mi zwiędły.
Przeszła mi jakaś dziwna, pozytywna energia. Powtórzyłem to. What a world! What a world! Chciałbym, żebyś teraz ty poczuł to samo, co ja poczułem wtedy i żebyś razem ze mną wykrzyknął na 3, 4 What a world! 3, 4 What a world! What a world! Yeah! Jeśli nie znasz angielskiego, to nie jest żaden problem. Jest też wersja dla Polaków. What a world! Do czego...
Ale bym gulaszu zjadła teraz.
Ale mamo, po co ci to?
Smaki mam. Albo pieczeń zrobię z pasztetowej.
No właśnie. Do czego zmierzam? Chciałbym, żebyś teraz ty zadał sobie kilka ważnych pytań i na nie odpowiedział. Czy chciałbyś mieć w każdym momencie swojego życia mieć pożyczyć komuś 5 dych? Czy chciałbyś śmiać się, gdy inni płaczą? Czy chciałbyś mieć możliwość zarządzania całym swoim majątkiem przez zwykły telefon?
I czy chciałbyś mieć na śniadanie jajecznicę z boczniakami?
Jeśli na każde z tych pytań twoja odpowiedź brzmi no, to jesteś gotowy. Właśnie, odpowiedz, jakie masz marzenia, pragnienia? Operacja plastyczna? Bardzo proszę, ja sobie zoperowałem czoło i mi teraz włosy nie lecą do oczu. To, o czym cały czas tutaj pierdolimy, to twoje koło szczęścia. T, K, Szcz. Tekaszcz. Włóżmy zatem te wszystkie nasze talizmany szczęścia do tekaszcza. 5 dych. Piszę 4 dychy, bo dycha dla mamy na papierosy.
I to jest pierwsza mądra rzecz, jaką dzisiaj powiedziałeś.
No, niech coś mama ma od życia. Radość w postaci uśmiechu oraz nowoczesny, wielofunkcyjny, wypasiony telefon. Zatem tekaszcz. Wybacz mi moje podekscytowanie, ale to dlatego, że dalszą część wykładu poprowadzi człowiek niezwykły. Pierwszy w Polsce multitrylioner na świecie. Bradley Waterworld Sasaski!
Chwileczkę, chwileczkę, zanim Bradley cokolwiek powie, naładuj go pozytywną energią i wykrzycz razem ze mną na 3, 4, what a world! 3, 4, what a world! What a world! Proszę, Bradleyu.
Dobry wieczór! Miałem kiedyś marzenie. Chciałem nauczyć się godać po śląsku, bo ja nie umiał. I postanowiłem, że w końcu to marzenie spełnię i 2 tygodnie temu zacząłem się uczyć dzień w dzień przez okrągły miesiąc. Ja i ja się nauczył. A co mi pozwoliło spełnić te marzenie? Co jest najważniejsze, gdy zaczynamy spełniać marzenia? Otóż najważniejsza rzecz to nie udawać innego, niż nie jesteś kogoś. Ja.
Następny fragles. Andrzej, skąd ty ich bierzesz? Z Bullerbyn?
Z Doliny Muminków. Z Doliny Muminków.
Co to jest?
To? To jest demencja.
Danuta.
A może sobie to tak nazywać nawet, wiesz.
A czy ty jesteś gotowy na to, by zacząć spełniać swoje marzenia? Czy jesteś gotowy na to, by tak jak ja w przeciągu zaledwie 4 lat zamienić swoje nogi na własne tiko? Czy jesteś gotowy na to, by twoja żona zamieniła ciosny aneks na duża, przestronna kuchnia? Bartosz Góra coś wie na ten temat, bo on miał aneks. On miał ciosny...
Co ty fandzolisz te?
No, że miałeś aneks.
Nigdy nie miałem żadnego aneksu.
Jak to nie miałeś aneksu?
No nie miałem aneksu, dupisz fleki przy ludziach, jeszcze pomyślą, że miałem aneks, jak nie miałem nigdy żadnego aneksu.
Ale jak to nie miałeś aneksu?
No nie miałem aneksu!
A przecież ja był u ciebie w chacie! Syla gotowała rosół, czuć było w całym domu, wtedy jeszcze pochłaniacza nie było.
A aneks!
No ja aneks.
Ja aneks miałem, mi się podupił z Pumex, ja Pumeksu nie miałem, hopie!
No. Trzymaj mnie! Trzymaj mnie, to za ciula! Ludzie! Puść mnie! Zatem, jeśli jesteś jeden z drugim gotowy na to, by zacząć spełniać swoje marzenia, to wyobraź sobie wszystkie swoje przedsięwzięcia w jednym wielkim układzie przedsięwzięć. I zastanów się, czy nie za dużo przedsięwziębrasz. <laughs> Oczywiście, że nie! Oczywiście, że nie, bo im więcej przedsięwziąbrniesz za dnia, tym więcej samo w nocy się będzie przedsięwziąbrało. To
<laughs> Teraz zajarzyłam. <laughs> Pumeks. <laughs> Dobra, jak to powiem koleżankom, to zdechną.
nie ma na co czekać. Trzeba działać tu i teraz, bo marzenia nam uciekną.
Ładne spodnie, to w środku to dzwony?
Idź, bo jak ci przydzwonię.
Po trupach do celu, najlepiej. No.
Marzenia uciekną, także nie czekaj, człowieku. Nie czekaj. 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 Czekaj, czekaj. Czekaj. Ja.
Ja!
Ja.
Ja!
Nie.
Nie!
Nie.
Nie!
Ja.
Co, z dziwko?
No nie, ja z mamą przyszedłem przecież.
Tu!
A tak, to jestem bardzo zdziwiony, naprawdę, szczerze jestem zdziwiony, no.
Tu z dziwko! No, bo ja w tym momencie zaprojektował swój dom. I to w każdym najdrobniejszym szczególe.
A przepraszam, prywatnie zapytam, gładzi czy tapety?
Jak na twarz to tapety. Ale to jest właśnie dowód na to, że nie ma na co czekać. Zatem spójrzcie na to najważniejsze koło szczęścia. Ono jest w tym momencie, ono jest w ogóle nieważne. Ponieważ to, co dla was jest w tym momencie najważniejsze, to jest tak zwany trójkąt zadowolenia, który składa się z trzech boków. Jo, ty, my. Poprzez ten trójkąt możemy osiągać pewne cele, a są ku temu dwie drogi. Pierwsza droga idzie tędy, a druga droga idzie tędy. Ja. I zarówno... Spokojnie. Zarówno, i teraz uwaga, zarówno pierwsza droga prowadzi do szczęścia i do zadowolenia, jak i druga również prowadzi do naszego celu, którym jest zadowolenie. Jedyna rzecz, która może nam tą podróż ku zadowoleniu zaburzyć, to jest tak zwany chaos w trójkącie zadowoleniu.
Hałas!
Chaos!
Hałas! Hałas, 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 hałas.
Chaos w trójkącie zadowoleniu! Chaos! Jocie nie słysza, bo tu jest straszny hałas.
A chaos, chaos, dobrze.
Chaos, chaos w trójkącie zadowoleniu. Zatem polecam wam, zapoznajcie się z moim najnowszym programem, który składa się, jak sama nazwa trójkąta wskazuje, z 4 punktów. To jest tak, punkt pierwszy to jest cel, punkt drugi to jest idea, punkt trzeci to jest planowanie i punkt czwarty, najważniejszy, to jest tak zwana aktywizacja. W skrócie CIPA. Zatem polecam wam zapoznanie się z moim najnowszym programem CIPA. Otwórzcie się na CIPę. Niech CIPA stanie się waszym oknem na świat. Dziękuję, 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 dziękuję.
Wspaniała cipa, prawda? Lewa, ja takiej cipy dawno nie widziałem.
Ja ci dziękuję bardzo, dziękuję.
Super cipa. Jestem odczarowany.
Pomoga. Ja ci tutaj pomoga z mamą, co?
Dobrze.
Andrzej, będę chora.
Czemu?
No i... Oho! Już mnie coś bierze.
Aha.
Te, a kaj my ją dajemy?
Co?
Kaj my ją damy?
Na kompostownik.
A już myślę, że na segregowane te.
Także, drodzy Państwo, otwórzmy się na CIPę, a mówię to przede wszystkim do prezydenta Słupska.
Witam Państwa w dzisiejszym telewizyjnym show. Tutaj zwykli ludzie z pomysłem na biznes żebrają o kasę obrzydliwych bogaczy, którzy to bogacze swoje fortuny zbili niejednokrotnie na krzywdzie i nieszczęściu innych. A teraz uśmiechają się do nas cynicznie, a z ich ust emitują się elokwentne słowa. Oto oni, pan Baksik B,
Szczęść Boże.
pan Drzewiecki M
Ja to samo, co kolega.
oraz moja nieskromna i oczywiście niewinna Rywinowa osoba. Żeby nie przedłużać, zaproszę pierwszego kandydata. Zapraszam pierwszego kandydata.
Skąd pan do nas przyjechał?
Z Radomia.
Gdzie to jest?
To jest między Tokio a Chicago.
A gdzie jest Chicago?
Chicago jest między Tokio a Radomiem.
Dobrze.
Okay.
Jaki jest pana zawód?
Ja z zawodu jestem biznesmenem i obecnie nie pracuję w zawodzie.
A gdzie pan pracował?
<laughs> Gdzie ja nie pracowałem, proszę pana?
Gdzie?
Nigdzie.
Dobrze. Proszę coś więcej opowiedzieć.
Mój pomysł jest rewolucyjny.
Na czym polega jego rewolucyjność?
Nie mam pojęcia. Ale może do rzeczy.
Mhm.
Przedstawiam szkło.
Ale proszę pana, tam jest ewidentny byk.
Tak, ale ja też nie mówię o zwykłym szkle. Przedstawiam nietłukące się szkło, które tłucze się tylko i wyłącznie w skrajnych przypadkach.
Jakich?
Gdy ktoś je opuści na twardą powierzchnię, bądź rzuci w nie kamieniem. Można powiedzieć, że to szkło nie zna praw fizyki. Mogę to w tym momencie udowodnić.
Proszę.
Proszę bardzo.
Tak?
Mhm.
Druga zasada dynamiki. Gadaj! Nie zna.
No to tak jak ja.
Nie zna.
Także czy są jakieś pytania w związku z moim wynalazkiem?
Tak, proszę pana, ja mam jedno pytanie. Czy gdyby tak czysto teoretycznie wziąć takie szkło do ręki, unieść tak wysoko, po czym nagle, aczkolwiek zdecydowanie jednak, że powoli, odłożyć z powrotem na taki oto przedmiot.
Ale tak, żeby go nie roztrzaskać.
Tak, dokładnie.
Aha, no to nic się z nim nie stanie.
No i to mnie właśnie przekonuje.
A jak, <clears throat> proszę pana, jak ja bym chciał wziąć i rzucić bardzo potężne zaklęcie z Harry'ego Pottera prosto w ten słoik.
Proszę spróbować.
Avada Kedavra!
Sami panowie widzicie. Także ja może przejdę do dalszej części prezentacji.
Przepraszam, że panu na chwilkę przerwę. No dobrze, proszę mówić dalej.
Przygotowałem tablicę, na której wykażę bezmiar swojego biznesowego talentu. Otóż... Oj, ojeju, jeju. Skończył mi się tusz w tym. Atrament mi się skończył w palcu.
Może pan szczepie.
No. Szczepuję codziennie, ale... Kurczę, miałem pióro, ale się zgubiło. A miało być wieczne. <laughs> No, ale dobra, to musicie sobie wyobrazić. Tutaj naprawdę są sensowne rzeczy.
Tak, ja.
No.
Tak. I teraz czekam na panów opinię.
Po tej prezentacji.
Tak, tak, proszę. Przeanalizujcie te dane i...
Ja już sobie tak na szybko przeanalizowałem i powiem panu tak. Dla mnie ten pomysł wydaje się być bardzo interesujący, z tym, że on mnie w ogóle nie interesuje. Także dziękuję.
A mi się pomysł podoba, tylko nie podoba mi się pomysł.
Aha.
Wie pan, jak utrzymać idiotę w niepewności?
Nie wiem. Nie wiem. Jak? No jak? No ale to... Powie mi pan, czy pan mi nie powie, bo ja nie wiem, na czym stoję.
Nie chciałbym pana obrazić, ale wydaje mi się, że jest pan idiotą.
Ha! Panu się wydaje, a ja mam pewność. Ha, ha, ha!
A co za typ.
Bardzo fajny człowiek, tylko głupi.
Bardzo głupi. Tak, tylko głupi, no.
<laughs> Co tu się drapiesz? Co tu masz?
To?
No?
To jest jabłko Adama.
A ścięgno czyje masz?
Achillesa.
A trąbkę?
Eustachiusza.
Masz coś swojego w ogóle?
No mam, no, interes, znaczy <laughs> biznes mam swój.
Nie. Small business.
No, nie powiedziałbym. Tak, raz taki, raz taki, no.
Tak, tak. Też masz coś na szyi.
Co?
Ryj.
Oho, jest kolejny kandydat.
Przed chwilą był tu bardzo podobny pan do pana. Czy to nie był pan?
A czy tamten podobny pan kulał?
Nie, nie kulał.
Nie kulał.
Nie, nie, nie.
To nie byłem ja.
Oho.
Ma pan krzywo fryzurę.
Oczywiście.
Nie za szybko pan bierze zakręty?
Nie, po prostu po drodze idąc tutaj miałem zawsze w prawo.
Dobrze.
Wiadomo.
Czyli pan z lewa jest raczej.
Zakaz skrętu w lewo po prostu.
<laughs> Proszę, proszę, proszę.
Przychodzę z pomysłem dwufazowym, że ma dwie fazy.
Co to znaczy? Konkretnie?
Pierwszą i drugą.
Ale od końca?
Drugą i pierwszą.
Rozumiem.
W pierwszej fazie będę potrzebował 300 tysięcy złotych, zaś w drugiej fazie za miesiąc, o ile w ogóle wrócę do panów, będę potrzebował 300 miliardów złotych na spłatę zadłużenia. Oraz na wykupienie mojego psa z rąk porywaczy koni, ponieważ jest bardzo podobny do konia.
Mhm. Aha, dobrze. A na czym polega to podobieństwo?
Że ma głowę i ogon.
Tak jak koń, rzeczywiście, no.
Dobrze, a jakieś inne cechy wspólne?
Grzywa i stopy.
A przepraszam, czy ten pies szczeka?
Tak, oczywiście, że szczeka. Tak, oczywiście.
A jak?
Jau!
Dobra, chyba rozumiem.
Czy ten pies nie robi pana w konia?
Nie wydaje mi się.
Dobrze, proszę opowiadać dalej.
Kontynuować.
A więc tak, mam drukarkę, mama mi dała.
Pana mama ma.
Nie, mama nie ma, bo mi dała.
Cześć, zaraz. Pana mama jest niema, pana mama nie mówi nic, tak?
Nie, mówi. Mama ma, mówi, mama ma jest, ma. Mówi.
Nie, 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 proszę pana, to mama ma jest ma, a pana mama jest pana. I tak to zostawimy.
Nie, to mama ma jest, to pana mama jest pana, a mama ma, nie, mama ma jest ma, a pana mama jest...
Proszę pana, mapa Panama. Pana mama ma?
Mapę Panamy, od mojej mamy. To mama ma nie ma.
A mama mama.
O, a ja ćwiczę MMA.
Na macie.
I na tacie też.
W klacie.
Tak, i ona drukuje.
Mama.
Drukarka.
Wiem, ja na drukarkę mówię mama.
Aha. Dobrze. Ona drukuje, ja z interneta sobie ściągnąłem pliki pieniędzy bardzo dobrej jakości. Drukuję je, puszczam w obieg, na tym polega biznes. Jest jedynie problem taki, że część ludzi orientuje się, iż są to fałszywki, ponieważ ja mam drukarkę czarno-białą. No i to jest problem.
Jak duża część?
No, większość. Prawie wszyscy. Właściwie to wszyscy, tak. Wszyscy. Chociaż jest jedno miejsce, w którym ten biznes bardzo dobrze się przyjął, to jest Radom.
O.
Tak. Tam nawet do tego stopnia ten biznes hula, że byłem w stanie wprowadzić nowy moninał. 300 złotych.
Nie, nie wierzę, nie
O, trzy.
Nie,
Tak, naprawdę,
wierzę.
tak, naprawdę, ja potwierdzam.
tak.
Ja dzisiaj przejeżdżałem przez Radom i rozmieniłem sobie 2 razy po 150 zł.
O. Nie przypuszczałem.
Tak.
A kto jest na tym nominale?
Na 300 jest ten Kwaśniewski.
Mhm. A dlaczego?
300.
Aha.
Tak. No tak.
Tak więc, drodzy panowie, ja przychodzę rozmawiać o biznesie na poważnie, więc chciałbym dofinansowanie, żeby sobie kupić drukarkę kolorową, bo chciałbym drukować oryginały, żeby nikt się nie mógł doczepić, żeby mógł się spokojnie rozliczać z tym, z fikusiem. Fikuś.
Na jakiej podstawie?
No dobrze.
No na podstawie umowy o pieniądze.
Aha, dobrze, ale zdaje sobie pan z tego sprawę, że to, co chce pan zrobić, jest po prostu nielegalne?
No, ale państwo polskie drukuje pieniądze bez pokrycia i nikt nie poszedł siedzieć za to.
O, jeszcze nie, no.
A? No. Właśnie. Więc chyba zgodzi się pan ze mną, że istnieje szansa uniknięcia kary, prawda?
No jakaś mała istnieje rzeczywiście.
No właśnie, a zysk jest pewny.
Mm.
O, no tak.
Zresztą jest to chłodna biznesowa kalkulacja. Ja wyliczyłem wraz z moją chrześnicą.
Z kim?
Z moją chrześnicą. Obudziłem. Siedzieliśmy nad tym całą noc. Całą noc nad tym siedzieliśmy. Tak.
Ale to co, całą noc liczyliście?
Nie. Całą noc czekaliśmy do rana, bo ona ma kalkulator na baterie słoneczne.
Aha.
To zrozumiałe.
No i co tam wyliczyliście?
Tak. No bo ja nie mam kalkulator, ona ma kalkulator.
Oho.
No i wyliczyliśmy, już przedstawiam te wyliczenia. Otóż tak, wyliczyliśmy, że dziennie jesteśmy w stanie tygodniowo wyprodukować miesięcznie około 623 miliardy złotych kwartalnie. Zakładamy oczywiście, że kwartałów w roku jest 9.
Ile, przepraszam?
Ile?
A, przepraszam, pomyliłem się. 6.
A, czyli tyle, ile sześciu króli.
6. Sześciu króli? A tak, bo oni jeszcze wracali, czyli razy 2. Tak.
No.
Powrotne mieli, no.
Tak, oczywiście. Tak. Daje nam to w sumie dość pokaźną kwotę w wysokości 45... A nawet mi się udało tutaj. <laughs> 45 miliardy złotych. Jest to kwota na tyle duża, że będziemy w stanie za te pieniądze odłączyć od Polski Radom.
Jak pan to sobie wyobraża?
No, że w tym miejscu, gdzie teraz Radom jest na mapie, będzie taka czarna dziura.
A jak jest teraz?
No dlatego to będzie takie łatwe.
Sami panowie widzicie, no liczby nie kłamią.
No te nie.
No.
Proszę pana, bo pan tak galopuje. Te kwoty to są brutto czy netto?
Tak, tak. Oczywiście, że tak. Tak. No.
Mógłby pan nam jakoś zobrazować tę drukarkę?
Pokazać drukarkę?
Tak, żebyśmy mieli takie pełne przekonanie.
Ma pan ją może ze sobą?
Nie, nie mam jej ze sobą, ale mogę wam ją pokazać. No dobrze, no to tak. Tutaj jest takie, właściwie to nie wiem co, ale jest.
Jest.
To widać, no.
I później tutaj tak, no nie? I tu jest taki kołowrotek, ale to jest dość duże, bo to jest właściwie budowla na 1000 metrów. Wyobraźcie to sobie. I tu jest w dół taka winda, nie mylić z kopalnią. To jest po prostu fabryka plastiku, tylko że podziemna. I w tej fabryce jest taki pan,
Nie, proszę, śmiało, jasne.
który mieszka w Żorach na osiedlu księcia Władysława. Ja teraz narysuję blok, w którym on mieszka. To jest...
Ale
Czy ten blok jest jak gdyby częścią tej konstrukcji na kilometr?
Nie, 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 to jest zupełnie inne miejsce, bo...
To jest jego miejsce pracy, rozumiem, tak?
Nie, nie, nie. To jest miejsce pracy, a to jest miejsce zamieszkania, Żory.
o co panu chodzi?
I tutaj, tu jest blok numer 7 na księcia Władysława, narożne mieszkanie.
Ale drukarka.
Ja do tego zmierzam, tylko proszę mi nie przerywać.
Aha.
Proszę uszanować.
Mi się coś...
Psuje pan program. Ten...
Chodzi o to, że tutaj w narożnym mieszkaniu świeci się taka lampka i rzuca na przeciwległą ścianę cień, który wygląda jak drukarka, o której mówię.
Chyba to widzę nawet, no.
No właśnie nie jestem pewien, czy to widać, no ale tak.
Z tej strony widać, naprawdę lepiej, bo światło z tamtej i...
Okay. Tu jest jeszcze winda, która się zatrzymuje na trzecim, szóstym i dziewiątym, ale myślę, że to już jest mało ważne dla całej historii. No to tak mniej więcej ta drukarka by wyglądała.
Mhm. Dobrze, bardzo fajna drukarka, rzeczywiście.
Także czekam na panów opinię.
Wie pan co? Dla mnie to jest tak, jakby mi miał ktoś nalać, a ja bym miał tego nie wypić. Dlatego ja wychodzę z tego, nie wchodząc w to nawet. Dziękuję.
Mi się, proszę pana, mi się to bardzo podoba.
Oczywiście.
Chętnie bym wszedł w to, tylko już mam zawiasy. I to w każdych drzwiach.
Także nauczony doświadczeniem muszę panu bardzo serdecznie podziękować.
No dobrze.
Dziękujemy.
Nie, to ja dziękuję za wasz cenny czas. Chyba że chcecie wejść w mój inny biznes.
O.
Jaki?
Mam jeszcze drugi. Nie tłukąca się lampa. Ze słoika. Przykleja się żarówkę taką taśmą do słoika.
Aha, dobrze, a jakieś zasilanie, kable, prąd, takie rzeczy?
No, ale ja nie mówiłem, że świecąca lampa. Tego nie powiedziałem.
Dziękujemy. Super.
Czyli pójdę już.
O tak.
Pan już pójdzie.
Dobra.
Ach, jeszcze z tej całej gadki o pieniądzach mi 5 zł z kieszeni wypadło. Miałem przygotowane, no.
No to się musiało gdzieś pokulać, no.
Gdzie? No, na pewno.
Gdzie ci się pokulało tu?
No nie wiem, do Radomia gdzieś może.
Tak. W Radomiu jak z kieszeni wypada piątka, to nie zdąży na ziemię spaść.
A z portfela nikt nie stuwa.
O, jest kolejny pan.
O, jest ananas.
Dzień dobry, drodzy panowie. Mam pewien pomysł na biznes. Potrzebuję na jego realizację około 600 tysięcy złotych, właściwie to na już. Wolałbym, żebyście mi nie odmawiali. Biznes będzie polegał na tym, że chciałbym produkować ołowiane kulki, które z bardzo dużą prędkością za sprawą mikroładunku wybuchowego umieszczonego tuż za nimi w takiej metalowej rurce. Ja może pokażę, to jest ta rurka. Tutaj. Będą wylatywały w kierunku przeze mnie wskazanym. Także czekam na propozycje biznesowe.
Nie bardzo rozumiem, jak to ma działać.
To panu już podziękujemy.
A ja wszystko rozumiem, zapraszam do kąta.
To panu dziękujemy.
<laughs>
No i proszę pana, z panem to zrobię biznes.